Cześć, witam was bardzo serdecznie z tej strony Ostry, <clears throat> a to jest Minecraft. Coś naprawdę niesamowitego, to jest Minecraft Dungeons, czyli połączenie takie Minecraft X, kurde, Diablo 3, więc wow, naprawdę, wow, mega, musicie teraz zostawić łapkę w górę za to, bo to będzie nowa seria na kanale, żeby wam się po prostu spodobało. Jeżeli tak, to możecie w tej chwili zostawić łapkę w górę, żeby wam się nie nudziło. I teraz zapraszam do oglądania. Rozpocznijmy grę. Musimy przejść samouczek, grałem z juniorskim, to godzinkę próbowaliśmy, ale zrozumieliśmy, że trzeba przejść samouczek, który pozwoli nam na...
The village is burning. No doubt this is the work of the evil Arch-Illager and his minions. They sweep across the land like a ravenous scourge, subjugating or destroying all in their path. This is a time for heroes like yourself. Make haste. The villagers have need of you.
Czyli cała wioska została zniszczona, spalona, zjedzona, rozpierdziana, kurde. Ten i przepraszam, że ma tak mało FPS-ów, znaczy mało, na cutscenkach, bo po prostu wiecie, burak cukrowy zamiast procesora. <laughs> Dobra, znajdź cel. Poznaj za marem nawigacji. Dobrze, ale możemy wejść tutaj. Halo, przepraszam, ochrona, służba. Czy jest może ktoś w domu? Halo, puk, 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 puk. Nikogo nie ma. Dobrze, idziemy dalej. O! Pokonaj zombie! A jak tu się walczy? Uhuhu. Ale dobre. Dobre, to jak Diablo, tylko że w Diablo można było sterować sobie, nie? A tutaj nie można, tak jakby... Kurde, gąbka mi ucieka. Nie wolno sterować. A szkoda, bo bym chętnie sobie posterował. Możemy to zniszczyć? Nie. Musimy iść wykazane na miejsce, co jest naprawdę fajne. Niszcz to! Giń! Dobra, zginął. Tu mamy coś, bo tu zawsze mogą być jakieś easter eggi. Pokonaj zombie. Dać mi tu kolejnych zombie! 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 Pum, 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 zombie, pyk! Po zombiaczkach. Już wszystko gites, majonez. Wszystko zostało rozpierdziane, a my pójdziemy tutaj, dlaczego by nie, może będzie jakiś easter egg, dupa, nie ma. Mamy 4 emeraldy, to jest chyba taka waluta tego. W ogóle bardzo ładny soundtrack. O nie, szkielet, trzeba strzelać do szkieletów. O nie, strzelaj. Jak tu się strzela? A dobra, stąd, dobra. Piu, piu, piu. Dobra. <laughs> Zastrzelony, rozstrzelany. Dobra, idziemy tutaj. Może tutaj coś będzie. Coś fajnego, możliwe. Tutaj, halo? Dobra, tu nic nie będzie jednak, więc zawsze trzeba wszystko sprawdzać. Nie wolno w żadnym wypadku omijać niczego. Tu możemy wejść? Nie. Czyli trzeba iść tędy, a my sobie do niego postrzelamy. Dlaczego by nie? Szkieletus też został pokonany. Nie ma... O kurde, tutaj i pyk tutaj też. Ej, emeraldy, stąd mogę? Dobra, mamy. Pokonaj najdziwców. Najdziwców. Nie, o kurde, dobra. Pokonany. Dobra, pyk, pyk.
<clears throat> Trochę chrypa. Ała, uderzył mnie. Skurczybiks. Nieładnie. O kurde, kto to jest? To jest ten pillager. Pillagerowie. Ale oni mieli hajsów. Pillagerowie chyba, kurde. Brzydko noso. Kurde, regeneracja. <clears throat> Przepraszam, mam kaszel. Możliwe, że to za niedługo będzie jakiś bosik, który skopie nam porządnie dupsko, bo nie wiem, na jakim poziomie trudności ja w to gram, mam nadzieję, że nie na maksymalnym, bo to będzie po prostu nie do przejścia. Tu mamy jakiś pomnik chyba Jezusa Chrystusa, możliwe. Dobra, o nie, zamknęli nam bramę i co? O kurde, kto to jest? To jest ten główny. O nie! Kurde, uderzyli mnie. O nie, teleportują się, pyk, pyk. Nie ma, dobra, wygraliśmy, zdobyto poziom, zdobyty punkt zaklęcia. Jak te punkty się? I drugi poziom. Kliknij wyprowadzenie, wybierz element, który chcę zaklnąć. Dobrze, zaklejmy sobie miecz. Zaklęcie, a jak tu się to... A tutaj, dobra, zaklęcie ogniem, grabież, echo. No to chyba te najpopularniejsze jest zaklęcie ogniem, chyba. A to nie będzie lepsze. Zwiększa o 100. Nie no, chyba to będzie lepsze, chociaż nie wiem, proszę mnie tam nie oceniać. Pierwszy raz to gram, dobrze? Dobrze, idziemy dalej. Pokonaj najeźdźców, dobra. O nie, znowu najeźdźcy, pyk, pyk. Będzie więcej hajsu. O kurde, co ja zdobyłem? Fajerwerkę jakąś. O, zdobyłem fajerwerkę i co ja mogę z tym zrobić? 1, 2, 3, dobra, mam fajerwerkę. O kurde, patrzcie. Dobra, musimy to kliknąć. Pyk. Nie wiem, po co ta fajerwerka. Nic mi nie pomogło kompletnie. O kurde. Dobra, zniszczony. Zniszczony, zatopiony, ale bo nam mi tam spadł pieniążek. O nie. Dobra, postrzelamy sobie trochę. To mi skrzynka. Jak się dostać do skrzynki? Jak się dostać do skrzynki mam? Ja chcę do skrzynki. Nie, to nie pomogło. W żadnym wypadku. Dobra, czyli skrzynkę możemy sobie wyrzucić. To nam nie jest potrzebne. Pyk, papa. O ty kurde, pillagerku jeden, ty kurde, łysy z nosem, kurde, drągalu, ty jeden mały, kurde, dupa, luka, loka, faka, maka. Dobra, idziemy dalej, idziemy przez tą krainę normalnie. Nie no, naprawdę gra jest mega. Mnie się podoba. Zobaczmy, czy tu nie ma żadnej skrzynki, bo zawsze coś takiego może mieć miejsce, prawda? O, coś zdobyłem. Tu mamy owcę, której nie możemy zabić, bo to jest owca nieruszadła. To chodź tu, chodź tu. Dobrze, i teraz na górę, na górę, na górę!
No i co, ja już przyszedłem.
Na górę! Kurde, Junior, nie przeszkadzaj mi.
Dobra, dostaję tutaj jeszcze jakąś skrzyneczkę.
Zwycięstwo!
You are too late.
Z racji tego, iż przeszliśmy sobie ten poziom.
Junior, nie teraz!
No otwieraj!
They're waiting for a hero to
Co?
Ja nagrywam, stary.
find them.
Dobra, wbijaj na koniec odcinka. Widzicie, mam Juniora. <laughs> Mogę go dodać do tagów, więc widzicie, jak to działa. No, widzicie, właśnie przeszliśmy sobie tutorial, zrobiliśmy poziom pierwszy.
Jakby co?
Dostałem skrzynkę, robimy opening, opening, uwaga, opening.
A, ty teraz też masz skrzyneczkę, no dobra.
Dostałem wędkę.
O, i teraz mam znajomi.
Dostałem wędkę z niezniszczalności.
O, mogę cię do... O, mogę cię już zaprosić, dobra, wysłano zaproszenie, jest spoko.
Dodaj mnie. Jak tu się przyjmuje zaproszenia?
Bo mi się pojawiła teraz opcja, naciśnij F, jak otworzysz skrzynkę i będziesz w obozie, to naciśnij F.
No.
No i ci wysłałem zaproszenie.
Gdzie?
Naciśnij F.
No, kliknąłem i mamy lokalni gracze. A bo jestem w trybie offline, dobra, nevermind. Dobra, to był pierwszy odcinek.
Oh my god.
Do zobaczenia w następnych odcinkach, cześć, pa! Hej, halo, zaczekaj chwilę. Przed obejrzeniem odcinka zobacz, czy na pewno subskrybujesz mój kanał, czy masz zostawiony dzwonek, bo dzięki temu będziesz powiadomiany o każdym moim odcinku, więc nie zapomnij.